Aniołki i spółka.
Angie Town. The paradise you've always dreamed of has a special friend for whom the moment to grow up is there, and so she has to leave. For the challenge is hard, but the warm is her heart. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith.
Anioł stróż, diabeł stróż.
Pamiętam potwora!
Musimy zawrzeć pakt. Nikt nie może się o tym dowiedzieć. Ani Arkan, ani Drakonia, ani nasi koledzy. Udawajmy, że nic się nie stało.
Jak? Byliśmy tam naprawdę długo. Myślicie, że nie zauważyli naszego zniknięcia?
I tu się mylisz. Nie było nas tylko przez chwilę.
Dlaczego tak sądzisz?
Proste. Nikt nie próbował nas szukać, co znaczy, że nie mogło upłynąć zbyt wiele czasu.
Mhm.
Jakoś na to nie wpadłam.
Skoro profesorowie niczego nie podejrzewają, możemy udawać, że to się nie wydarzyło.
Ona ma rację. To będzie nasza tajemnica.
Super, Aha. Uwielbiam sekrety.
Możesz na mnie liczyć.
Będę trzymać buzię na kłódkę.
Nawet nie wiem, komu miałabym powiedzieć.
Wszyscy mamy sekrety. Rzeczy, o których wolimy nie mówić. Czasem zapisujemy je w pamiętniku, albo zwierzamy się z nich najbliższym.
Hmm? Gaz, powiedzieć ci coś?
Mm. Nie widzisz, że jestem zajęty?
A gdybym ci zdradziła sekret?
A to co innego. Zamieniam się w słuch.
Ale nie możesz o tym nikomu powiedzieć, rozumiemy się?
Trudna sprawa z tymi sekretami.
Mm.
Choćbyśmy nie wiem jak czujnie ich strzegli, zawsze zdołają wypłynąć na powierzchnię.
Można na sekundkę?
Gaz, jestem zajęta, daj mi spokój.
Chciałem powiedzieć pani coś ważnego.
To bardzo miło. Wróć później.
<laughs> Nie chce pani poznać wielkiego sekretu? Trzymali to przed panią w tajemnicy.
A?
Profesor Drakonio, dlaczego mnie pani wezwała?
Raf i Siarkus zamierzali się pocałować.
O!
Ale my niczego nie zrobiliśmy.
Czyżby? Raf, gdybyś pocałowała Siarkusa, nawet sobie nie wyobrażasz, co to by była za katastrofa.
Ja wiem tylko, że ktoś nas porwał. Ledwie uszliśmy z życiem, a gdyby nie Siarkus...
Dość! Musisz sobie wybić diabły z głowy.
To nie jej wina. Ktoś na nią zastawił pułapkę.
Tak, ale nie spodziewał się nas.
Trzeba było mnie o tym zawiadomić. Tak, byłyście nieostrożne. Dowiemy się, kto stoi za tym porwaniem, ale musisz wreszcie odrobinę spoważnieć.
Będę unikać Siarkusa jak ognia.
Tym razem twoje słowo mi nie wystarczy. Stawka jest zbyt wysoka i nie mogę dłużej tak ryzykować. Wezwałem Gabriela.
Hmm.
Kto to taki? Co za mm. przystojniak.
Profesorze Arkan, jestem do pańskiej dyspozycji.
Hmm.
Dziękuję za przybycie. Jak się przekonasz, potrzebna nam twoja pomoc. Oto jedna z naszych najlepszych uczennic. Raf, hmm. jeśli będziesz ciężko pracować, kiedyś będziesz mieć taką aureolę jak Gabriel.
Wezwał go pan do mnie?
Będzie twoim aniołem stróżem, twoim mentorem i przewodnikiem. Będzie ci zawsze towarzyszył, żeby...
Żeby mnie pilnować, tak?
To dla twojego dobra.
Ach, niczego nie zrobiłam. Nie zasługuję, żeby wszędzie łaził za mną jakiś strażnik.
Proszę się nie martwić, porozmawiam z nią, na pewno zrozumie.
Ja chcę takiego mentora.
Mniam.
Zapewniam, że nie służę do jedzenia. Połamałbyś sobie zęby.
Gaz, kontroluj się.
Belferko, pani zawsze będzie moim ideałem. Ona się nie umywa.
Żałosna klasa.
Odczep się! Można wiedzieć, kim ty w ogóle jesteś?
Kim jestem? Diabłem stróżem. Kimś, kim ty nigdy nie będziesz.
Czego chcesz od naszej klasy?
Proszę im powiedzieć.
Misza będzie pilnować, żebyś trzymał się z dala od Raf.
Co? Myślę, że z tym poradzę sobie sam.
Czyżby? Słyszałam co innego.
Eee. Ale to była sytuacja wyjątkowa.
Która nie powinna się powtórzyć. Posłuchaj mnie uważnie, Siarkusie. Jesteś w niebezpieczeństwie. Zanim się dowiemy, kto próbuje cię skrzywdzić, będziesz pod ochroną dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Będziemy się dobrze bawić.
Umiem się świetnie bawić sam.
Lubię takich aspołecznych typków.
Nie możesz mnie zostawić w spokoju.
Wiesz, że nie mogę.
Tak. A potem zaprosił mnie do kina.
Tak. Siądźmy tutaj. Mhm. Ah. To moje ziemskie istoty. Muszę się nimi zająć, więc zrób sobie wolne.
Nic z tego. Mogę ci pomóc przejść przez ten etap. Wiem, jakie to trudne.
Może dla ciebie, bo ja radzę sobie świetnie.
Skończyłam. Strasznie mi się nudzi. Co będziemy robić?
Tak, musimy coś wymyślić i znaleźć coś zabawnego.
Albo kogoś. Widziałyście te dwie? Nie dość, że takie same, to jeszcze obrzydliwie bogate.
Nie znoszę ich.
Bogaci ludzie są tacy denerwujący.
Pomyślałam sobie, że powinnyśmy je lepiej poznać.
A czemu miałybyśmy to zrobić?
Czekaj, jeszcze się przekonasz.
Hmm. Ha? O, o, nadchodzą kłopoty.
Mogłabym się do was przysiąść? Dzięki.
A,
Czemu siedzicie tu same? Nie nudzicie się?
o, czasami, ale nie jest tak źle.
A może przyłączycie się do nas? Byłybyście częścią naszej grupy.
O, mówisz poważnie?
A wyglądam na żartownisie?
To byłoby naprawdę super!
Mhm. Świetnie. W takim razie możecie się z nami przyjaźnić. Oczywiście pod warunkiem, że przejdziecie próbę.
Próbę? I jaką próbę?
Taką, która udowodni, że warto się z wami zadawać. Dobrze mówię?
Aha, wszystkie ją przeszłyśmy.
No, ale na czym dokładnie polega ta próba?
O, to tylko nieszkodliwy psikus. Trzeba się włamać do wszystkich klas, ukraść dzienniki i spalić je.
Co?
Ofiarą tego żartu będą bliźniaczki.
Och, tak, nie trudno się domyślić.
Mamy zniszczyć dzienniki szkolne? Mogą nas za to zawiesić!
Tak, ale jeśli wszystko dobrze pójdzie, będziemy przyjaciółkami. No nic, przemyślcie to. My musimy już lecieć. <laughs> Ciao!
Nie możemy pozwolić, żeby do tego doszło.
Julia i Helena to mądre dziewczyny. W życiu nie zgodzą się ukraść dzienników szkolnych.
Mądre dziewczyny też wpadają w pułapki.
Hej, czy to była jakaś aluzja do mnie?
Uspokój się! Musimy się skoncentrować na ludziach.
Nie róbmy tego, to niebezpieczne, a poza tym tak nie wolno. Zgadza się.
Widzisz? Nie będą się nawet zastanawiać. Chodźmy.
Hej, zaczekaj! Nie działaj pochopnie, nawet nie wiesz, co planuje twój diabelski przeciwnik.
To gaz? Nim nie musimy się przejmować. Pewnie nadal ślini się do drakonii. To go zajmie na jakiś czas.
Ha, walkover!
Podobno straciłeś głowę dla tej całej Raf, he?
Nie wygłupiaj się, jest anielicą, a ja diabłem.
Zakazany owoc, co?
Po co w ogóle z tobą gadam? To strata czasu.
Nie bądź taki, powiedz coś o niej, jestem ciekawa.
A co tu opowiadać? To anioł. Jest dobra i miła i ma taki denerwujący kosmyk czerwonych włosów i szlachetne, odważne oczy. Jest zawsze pogodna, nigdy się nie poddaje i niczego się nie boi.
Uuu, sytuacja jest poważniejsza niż sądziłam.
Mm. A?
Co tam widzisz? Jakąś rozróbę? To ona, prawda? To jest ta twoja Raf.
Mhm.
A co to za przystojny anioł, który jej towarzyszy?
Nie mam pojęcia.
Wracaj, Siarkusie!
Nowi przybysze nie odstępują Raf i Siarkusa na krok.
Arkan nie jest głupcem. Podjął kroki zapobiegawcze, podobnie jak Drakonia. Oni chyba naprawdę sądzą, że uda im się rozdzielić tych dwoje.
W tej sytuacji nie będą mogli się zejść.
Cisza! Nic nie jest niemożliwe dla Imperii. Jeśli nowi przybysze są problemem, musimy się ich pozbyć. Ha! Podaj mi czarną sferę! Nie stój tak, przecież wydałam ci rozkaz! A teraz idź jak najdalej stąd. Lepiej, żeby cię tu nie było, kiedy się narodzą. Rozkazuję wam, opuśćcie ciemność! Chodźcie do mnie, moje paszczury! Aaaa!
Trochę mi przykro, że nie będziemy należeć do ich paczki. Ale przecież nie możemy zniszczyć dzienników. Mm-mm.
To idealna sposobność. Potrzebują tylko zachęty.
O, to niezły film.
Skrzeczor, aktywuj metamorfozę. Niszczyć i szkodzić! A, a, hej, o, o, a, o, a.
Wow!
O, ale odlot!
Koniecznie musimy na to iść.
No, pora się zabawić. Siema, dziewczyny! Mam darmowe wejściówki do klubu disco. To najmodniejszy klub w mieście. Macie ochotę?
Klub disco brzmi nieźle, co dziewczyny?
Pewnie, poproszę jedną.
A znajdą się trzy?
Wystarczy dla wszystkich.
Przepraszam, my też chciałybyśmy pójść. Załapiemy się?
Um.
Mhm.
Wy? Um, sorry, ale nie ma takiej opcji.
Dlaczego? Uwielbiamy tańczyć.
Tak, ale to chyba nie wasz klimat. Musicie być na luzie jak one, to wasze kumpele?
Nie, na razie jeszcze nie.
No to sorki, będziecie musiały stanąć w kolejce.
Hmm.
Hmm.
Musimy być w tej paczce. Tak, nawet jeśli mamy ukraść dzienniki. Miejmy to już za sobą.
To twoja wina, Raf. Gdybyś posłuchała rady Gabriela, nie opuściłabyś swoich podopiecznych.
Profesorze, jest pan dla niej zbyt surowy. Może nie wygląda to dobrze, ale jeszcze nie ukradły tych dzienników.
Mhm.
Ma pan rację, dałam się ponieść dumie. Nie chciałam przyznać, że mam problem z Siarkusem i nie słuchałam Gabriela, kiedy chciał mi pomóc. To wszystko moja wina.
Dobrze, że to przyznałaś. Ale obawiam się, że twoje problemy dopiero się zaczęły.
Dlaczego pan tak mówi?
Gromadzą się nad tobą czarne chmury, Raf. Musisz zrozumieć, że wydarzenia ostatnich dni nie były przypadkiem.
O co tu chodzi? Dlaczego ja?
Bo jesteś niezwykłą osobą. I nie tylko my o tym wiemy.
Pani, co się stało?
Nie zbliżaj się do mnie, nie potrzebuję pomocy.
Ale...
Bądź cicho! Mam dla ciebie ważną misję. Ach! Zanieś to do ziemskiej szkoły i umieść w widocznym miejscu.
Co to za zwój?
Chciałbyś znać jego treść.
Tak.
Już wkrótce się dowiesz. Ale nie ode mnie. Dzieci otchłani, przybywajcie! Pokażcie mu oblicze paszczurów! Bądźcie na moje rozkazy!
Wersja polska dla T V N Start International Polska. Reżyseria Andrzej Chudy, dialogi polskie Marcin Bartkiewicz, dźwięk i montaż Grzegorz Ogorzały, kierownik produkcji Anna Kuszewska. Wystąpili Raf Julia Kołakowska, Uri Barbara Kałużna, Siarkus Leszek Zduń oraz Agnieszka Feilhauer, Natalia Kitamikado, Izabela Bukowska, Agnieszka Kunikowska, Andrzej Kozak, Cezary Kwieciński, Adam Pluciński i inni.
Challenge is hard, but a warm is a heart. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith.
You're gonna learn to fight with an angel and a high-speed flight. She's gonna read your mind, protect you from the devil's fight. Even if you feel safe, don't you know that there's a danger hiding? You can just make it through with love and an angel's flight.